Zmierzamy już do finału opowieści o Szkole Szybowcowej Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej na Pietraszach w Białymstoku. W trakcie pracy nad poprzednimi odcinkami zebrałem sporo zdjęć i materiałów. Pojawiły się także nowe wnioski. Wracamy do odcinka numer siedem, w którym postawiłem tezę, że na zdjęciach Augustisa przedstawiających przedwojenne uczennice, na ich okryciach głowy znajdziemy odznakę przysposobienia wojskowego kobiet. Pokazałem te zdjęcia paru ekspertom. Okazało się, że na większości tych fotografii to rzeczywiście odznaki przysposobienia wojskowego, na części to po prostu odznaki gimnazjalne. Myślę, że dużo ciekawych wniosków wysunąłby także kostiumolog, przyglądając te fotografie. Bardzo dużo pracy w analizę zdjęć Augustisa włożył także pan Zbigniew Charytoniuk. Szukał żołnierzy w mundurach lotniczych. Jak mi pisał po przejrzeniu tysiąca pięciuset zdjęć, widać na nich i saperów, i kawalerzystów, i marynarzy, a żołnierzy i lotników jest jak na lekarstwo. Znalazł tylko dwie takie fotografie. Ta, która widzimy, przedstawia żołnierza w stopniu szeregowca w mundurze lotniczym, a na następnej zobaczymy już żołnierza w mundurze podchorążego, podchorążego wojsk lotniczych. Pan Zbigniew ponownie przejrzał swoje domowe archiwum i znalazł w nim kilka dodatkowych dokumentów dotyczących Wiktora Liwerskiego, który, przypomnijmy, współorganizował szkołę szybowcową na Pietraszach, a po wojnie był pilotem Aeroklubu Białostockiego. Na podstawie tych dokumentów można precyzyjnie określić datę zakończenia służby wojskowej w piątym Pułku Lotniczym i rozpoczęcia organizacji szkoły szybowcowej w Białymstoku na Pietraszach. Opowiadając o szkole szybowcowej na Pietraszach, wiele razy pokazywałem różne dokumenty dotyczące Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej. No i nie mogło być inaczej, bo ta szkoła szybowcowa należała przecież do L O P. W tle przewija się wieża spadochronowa, która powstała w Białymstoku na Zwierzyńcu za sprawą Ligi. Liga wybudowała też specjalny budynek, tak zwaną komorę gazową do ćwiczeń z maskami przeciwgazowymi. Ta komora znajdowała się na Wygodzie. Miała również Liga swój pawilon w okolicach dzisiejszego Teatru Węgierki.
Do naszych czasów zachowało się sporo raportów, opracowań oraz periodyków wydawanych przez Ligę. Są one źródłem bardzo ciekawych informacji dotyczących przedwojennych polskich konstrukcji samolotów. Zawierają bardzo wiele rzadkich, bardzo interesujących zdjęć. Na zdjęciu marszałek Edward Śmigły-Rydz w trakcie uroczystości poświęcenia samolotów przekazywanych Lidze, a na kolejnej fotografii samolot turystyczny ufundowany przez firmę Wedel i również przekazany Lidze. Z tego co wiem, istnieją plany jego rekonstrukcji i umieszczenia w Muzeum Wedla. Szalenie ciekawym źródłem zdjęć i informacji są także archiwalne wydania magazynu Skrzydlata Polska, który również ukazywał się w Polsce przed wojną, podobnie jak wydawnictwa L O P. Dzięki uprzejmości Muzeum Wojska w Białymstoku pokażę teraz trochę archiwaliów dotyczących Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej pochodzących z jego zbiorów. Są tu także zdjęcia pochodzące ze zbioru zdjęć Leona Parkiewicza, mieszkańca Starosielc. Z tego co wiem, jego żona była zaangażowana w tajne nauczanie na terenie Starosielc. Zbiór zdjęć Leona Parkiewicza również pochodzi ze zbiorów Muzeum Wojska w Białymstoku.
Liga organizowała także obozy szkoleniowe. Tutaj taki szczegółowy instruktaż dla uczestnika, który jest proszony o zabranie ze sobą starych ubrań, kuferka na te ubrania, szczotki do ubrań oraz smaru lub pasty do butów. W poprzednich odcinkach wiele razy wspominałem Halinę Zaliszównę, przedwojenną spadochroniarkę. Przekazałem informację o pani Halinie i o jej dokonaniach do szkoły, która dalej działa przy ulicy Fabrycznej dziesięć. W tym samym budynku Halina Zaliszówna kończyła swoje gimnazjum w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Czy szkoła zrobi z tego użytek? Nie wiem. Wydaje mi się, że byłby to bardzo fajny materiał na lekcję historii. A przed nami wspomniany wcześniej zbiór zdjęć znajdujących się w archiwum Muzeum Wojska w Białymstoku. To jest kolekcja fotografii Leona Parkiewicza ze Starosielc. Niestety te fotografie nie zostały opisane, więc nie wiemy, gdzie były wykonywane. Być może część z nich powstała w Białymstoku, część na pewno nie, na przykład jak to zdjęcie, bo linie lotnicze LOT do Białegostoku nie latały, latały z pewnością do Wilna. Lokalizacja tych zdjęć pozostaje zagadką. Mogły być wykonane w Lidzie, mogły być wykonane w Wilnie i w wielu innych miejscach. Tu zdjęcie z lotu balonem, charakterystyczny kosz. Wtedy to był rzeczywiście kosz, bo wykonany z wikliny. Za chwilę zobaczymy zdjęcie skoczka spadochronowego tuż po lądowaniu. Ukształtowanie terenu przypomina mi Pietrasze, ale jak mówiłem, nie mamy żadnej pewności. I kolejne zdjęcie przedstawiające trzech skoczków spadochronowych. Jakieś osoby w tle, nie wiemy ani gdzie to zdjęcie zostało wykonane, ani kiedy. W przypadku jednej fotografii możemy pokusić się o bardziej dokładne datowanie. Oto zdjęcie pana Leona, w tle samolot Lockheed Electra. Samoloty te latały w liniach lotniczych LOT od marca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, więc to zdjęcie mogło zostać wykonane pomiędzy rokiem trzydziestym szóstym a trzydziestym dziewiątym. W naszym mieście samoloty linii lotniczych LOT nie lądowały, latały natomiast do Wilna. Oto przedwojenna mapa połączeń lotniczych obsługiwanych przez linie lotnicze LOT. Znowu mamy zdjęcie samolotu Lockheed Electra i kolejną fotografię, która pokazuje, w jakich warunkach oczekiwano na przyloty i odloty, i samolot Lockheed Electra w pełnej krasie.
Na zakończenie przeniesiemy się znowu do szkoły szybowcowej na Pietraszach. Pokażemy, jak ją oznaczano na przedwojennych mapach. Oznaczano błędnie. W jednym z numerów Skrzydlatej Polski pojawia się jako Wasilkowa, a w kolejnym jest opisana jako Filipowska Góra. Oczywiście jedna i druga nazwa jest zupełnie błędna, no chyba że takie nazwy rzeczywiście funkcjonowały wówczas w obiegu. Tego nie wiem. A na zakończenie zdjęcie z akcji promocyjnej Ligi Obrony Powietrznej Przeciwgazowej wykonane na Placu Unii Lubelskiej w Warszawie, gdzie umieszczono napis Uczmy się latać. I w ten sposób kończymy miniserial o szkole szybowcowej w Białymstoku na Pietraszach. W następnym odcinku na Pietraszach pozostaniemy, ale wybierzemy się w zupełnie inne czasy i będziemy zgłębiać stare mapy.